Minus 15 stopni, mokre drewno i nóż, który musi zrobić całą robotę. Cześć! Dzisiaj miałem pokazać Wam mały fikset i trochę pogotować. Niestety pogoda pokrzyżowała nam plany, więc robimy zimowy test w prawdziwych warunkach. Odczuwalna temperatura to około minus 15 stopni. Drewno nie jest wysuszone, woda w nim zamarzła, dlatego celowo wziąłem dziś nóż do cięższych prac i większych gabarytów. Część testów wykonamy w zimowych rękawicach. Więc tak, pokażę Wam dzisiaj ciekawe zimowe rękawice, które kupiłem zupełnie przez przypadek. Pokażę, jak zagotować kawę w takich warunkach przy pomocy palnika turystycznego z kartuszem, ale przede wszystkim sprawdzimy, jak w tych warunkach poradzi sobie Expendable od Za-Pas Knives. Zaczynamy! Długość całkowita noża to 280 mm, z czego 150 przypada na ostrze. Grubość ostrza wynosi 4,4 mm. Stal NMV wykończona w powłoce Stonewash. Rękojeść z mikarty, waga około 300 gram. W zestawie pochewka. Istnieje również wersja z rękojeścią G10 oraz powłoką Cerakote. Tak jak powiedziałem, dzisiaj skupimy się na cięższych pracach, a to są właśnie te rękawice, które kupiłem przez przypadek i o których jeszcze Wam opowiem. Rękawice marki Sioux to rękawice robocze z bydlęcej skóry. Na znanej platformie aukcyjnej kosztują około 33 zł i bardzo dobrze wypadają w stosunku ceny do jakości. Omyłkowo zamówiłem wersję ocieplaną, ale postanowiłem ją zostawić na zimę i była to bardzo dobra decyzja. Są wygodne, ciepłe, trochę zbyt toporne, dlatego wcześniej nie zabierałem ich na testy do lasu, więc jeśli nie przeszkadza Wam ten toporny wygląd oraz taki roboczy wygląd, to uwierzcie mi, będziecie naprawdę zadowoleni. Przygotowałem już wcześniej drewno, powiem tylko na szybko jeszcze o zmianach w polskim prawie, na pewno słyszeliście, ale jeśli nie, to może Wam się to przyda. Wcześniej zapalenie ogniska w lesie można było dostać mandat chyba do 500 zł, o ile dobrze pamiętam, ale mogło to się skończyć tylko pouczeniem. Niestety te widełki się zmieniły bardzo. Teraz jest to minimum 5000, maksimum do 30 tysięcy, więc palenie ognisk w lesie teraz jest naprawdę ryzykowne, chyba że macie pozwolenie od nadleśnictwa. Możecie się do nadleśnictwa o takie pozwolenie zgłosić, musicie powiedzieć, w jakim miejscu chcecie rozpalić, w jakim celu, podać datę, godzinę. Nie wiem, czy jeszcze jest obowiązek podania, kto jeszcze będzie w tym uczestniczył, ale podejrzewam, że no niestety nie będzie zbyt łatwo o takie pozwolenie. Zostają oczywiście miejsca na to przeznaczone. Je znajdziecie na stronie internetowej programu Nocuję w lesie, bodajże chyba tam zawsze sprawdzałem, nie pamiętam adresu, Nocuję w las, czas w las albo Nocuję w lesie. Tych fraz szukajcie w Google. No dobra, a teraz zacznijmy nasze testy. Jeśli chodzi o struganie zamarzniętych patyków, które leżały blisko podłoża i były otoczone lodem, no tutaj był spory problem, ponieważ nóż nie wchodził dobrze w drewno, ślizgał się po nim, a nawet jeśli wszedł, to ciął dosyć płytko. Jeśli chodzi o chwyt, to nawet w rękawiczkach był on pewny.
Natomiast ścięte zielone drewno, które nie miało styczności ze śniegiem, to już było naprawdę nieźle. Znacznie gorzej było przy pierwszej próbie puklowania. Nóż nie chciał wchodzić w drewno, a jeśli wchodził, to ciął zbyt głęboko. Pojedyncze próby kończyły się sukcesem, ale w większości przypadków było naprawdę ciężko. Warto przy tych nożach zmienić kąt ostrzenia. Ja robiłem to na fabrycznym, ale faktycznie może przy minimalnie zmniejszonym o 5 stopni kącie krawędzi tnącej wypadłoby to dużo lepiej. Natomiast muszę zaznaczyć, że noże testuję w ten sposób, w jaki trafiają one do mnie bezpośrednio. Nie nanoszę na nie żadnych zmian przed testami. Jeśli chodzi o batonowanie, tu już nie było najmniejszego problemu. Nóż radzi sobie świetnie. Nawet w rękawicach i trzymając go pod kątem, pewnie siedzi w dłoni. Po skończonym batonowaniu podszedłem do jeszcze jednej próby puklowania. Wziąłem inne drewno. Tutaj nóż radził sobie już nieco lepiej, natomiast nadal był ten problem, że albo łapał zbyt mocno, albo nie łapał wcale. Tak więc jesteśmy teoretycznie już po testach, ale zanim przejdziemy do podsumowania, najpierw zrobimy kawę. A tak jak wspomniałem, o zrobienie kawy w takich warunkach też nie jest najłatwiej. Oczywiście istnieją sposoby, żeby sobie to ułatwić. Pierwszym z nich jest kartusz. Jeśli macie kartusz zimowy z innym składem, to nie będzie problemu. Z standardowym składem, takim jak ja mam dzisiaj, on po prostu nie chce parować. Czyli jest problem z dostarczeniem gazu do kuchenki. Co można na to poradzić? Można odwrócić kartusz. Wtedy nawet przy takim zwykłym nie potrzebujemy tej pary, tylko on leci w formie ciekłej do kuchenki tylko. Tu też jest jedno ale. Nie zawsze macie kuchenkę, która ociepla paliwo. Ja nie mam kuchenki, która ociepla paliwo. Jak wygląda ten generator? Już Wam pokażę. Przy palniku wtedy zazwyczaj idzie taka rurka, przez nią przelatuje forma ciekła, ociepla się i do dyszy trafia już w formie gazu. Więc w tym przypadku nie mamy takiego kartusza, nie mamy tego generatora czy ocieplacza, więc co możemy zrobić? Możemy zrobić dwie proste rzeczy. Pierwszą to transport kartusza. Starajmy się, żeby on był w miarę odizolowany od temperatury z zewnątrz, żeby był jak najcieplejszy. Broń Boże, niczym go nie podgrzewajmy, nie polewajmy ciepłą wodą. Kolejną rzeczą jest odizolowanie go od podłoża, kiedy już go będziemy używać. Czyli żeby nie leżał na śniegu, ponieważ jeśli będzie leżał na śniegu, to bardzo szybko będzie łapał tą temperaturę. Ja dzisiaj do tego użyję takiego poddupnika piankowego, ale możecie użyć czego chcecie. Przy czym musimy pamiętać, że nie będzie to takie w pełni gotowanie jak standardowo, że możemy ten palnik trzymać ile chcemy. On z czasem po prostu ten płomień będzie się robił coraz słabszy, a koniec końców może nam po prostu kuchenka odmówić posłuszeństwa. Natomiast na zagotowanie kawy powinno wystarczyć. Niestety okazuje się, że dzisiaj nie zrobimy kawy. Przewód z pokrętłem, gdzie regulujemy poziom gazu, który ma trafiać do palnika, albo się skończył, albo po prostu przez temperaturę Metal się skurczył i zrobił się tu większy luz na uszczelce. Gaz wylatuje tędy. Byłoby to skrajnie nieodpowiedzialne z mojej strony, gdybym go teraz użył, więc kawę dzisiaj sobie darujemy. Ale zanim przejdziemy do podsumowania, wspomnę tylko, że ostatnio na kanale włączyłem opcję wsparcia. Nie będzie żadnego paywalla, wszystkie wideo będą nadal dostępne tak jak były, nie będzie żadnych dodatkowych filmów, natomiast dla dwóch wyższych progów będą organizowane raz na jakiś czas konkursy z przedmiotami, które tutaj testuję, a środki z tego będą przeznaczone na poprawę audio-wideo oraz na więcej asortymentu do testów. A żeby wesprzeć ten kanał, wystarczy wejść pod filmem, jest przycisk wesprzyj, jest on również na kanale i tyle. A teraz wracamy do noża. Jak zawsze zaczynamy ocenę od projektu, w tym od pochewki. Prosta, funkcjonalna, bez wodotrysków. Przy ostatniej recenzji Za-Pas powiedziałem, że kyteksowa, tutaj mi zwrócono uwagę, że jest to ABS i faktycznie wygląda na to, że jest to ABS. ABS jest nieco mniej wytrzymały na uderzenia, na temperaturę, no jest natomiast tańszy, więc podejrzewam, że tutaj akurat stąd te rozwiązanie. A sam nóż dobrze leży w dłoni, tak jak powiedziałem, ten jimping nie należy do moich ulubionych, ja jednak wolę taki bardziej zagęszczony, płytszy jimping, moim zdaniem on wtedy lepiej po prostu klei palec. Z mikartą wszystko w porządku, nie ma tu żadnych luzów, nigdzie nic nie wystaje, więc spasowany jest w porządku, wykończony również ze szlifem czy z krawędzią tnącą również nie ma żadnych problemów, wszystko jest równe, jest takie, jakie być powinno. Garda, która nawet w rękawicach fajnie tutaj trzyma, zabezpiecza nam rękę, więc jeśli chodzi o sam projekt, jak najbardziej ok. Natomiast ta krawędź tnąca faktycznie może te 5 stopni by robiło tu różnicę. Bo jeśli chodzi o te bardziej precyzyjne prace, tu faktycznie był problem. Cięższe, bez problemu. Rąbać nim nie rąbałem, to nie jest jeszcze powiedzmy taka waga chopera, zamarznięte drewno, więc sobie dzisiaj to odpuściliśmy. Natomiast pozostałe prace, batonowanie, no bardzo przyjemnie, zero różnicy, czy to zamarznięte drewno, czy nie. Dzisiaj fajnie to wszystko poszło. Natomiast tak jak mówię, przy puklowaniu był problem. Jedno z tych drewienek przyniosłem z domu, więc ono zdążyło złapać tej temperatury, ale ono już było praktycznie wysuszone. Może nie tak w 100%, ale bardziej mi się skłaniał ku temu, że było bardziej suche niż mokre. Więc nie powinno być z tym aż takich problemów, a tu faktycznie ta agresja cięcia była po prostu no, niewystarczająca na wykorzystanie go jako takiego narzędzia, w którym faktycznie te pukle się przyjemnie i efektywnie robiło. Natomiast czym go polecił, komu bym go polecił? No i z tym mam lekki problem, bo to jest fajny nóż, to jest dobry nóż, tylko w tej formie przed zmianą tego kąta nie za bardzo widzę zastosowanie. Podejrzewam, że jeszcze do tego noża wrócę, tylko muszę zmienić ten kąt ostrzenia i wtedy dam jakiś update. Natomiast w tej formie ciężko mi było powiedzieć, komu dokładniej mógłbym ten nóż polecić. Natomiast też nie powiem, że to jest nóż zły, niedobry, bo to jest naprawdę fajny, solidnie wykonany nóż z dużym potencjałem. Nie sprawdziłem jeszcze, jak wygląda krawędź tnąca po testach, a to dosyć istotne.
Nie, nie masz tu żadnych haczeń, więc wszystko jest w porządku. Natomiast tak sobie jeszcze teraz pomyślałem, że teoretycznie jest to największy nóż w ofercie marki Za-Pas, więc może, a przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba nie ma większych, cięższych. To jest chyba największy, więc teoretycznie można uznać, że on w tą stronę bardziej noży do ciężkich zadań idzie, wtedy kąt ostrzenia faktycznie może taki pozostać i może po prostu ten nóż ma inne przeznaczenie, już takie bardziej ciężkie, natomiast te 300 gram to dalej nie jest zbyt dużo. I to by było na tyle. Jak zawsze zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pozwoli Wam. I to by było na tyle. Jak zawsze zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zapraszam też do wszystkich linków w opisie. Macie tam social media, Instagram, TikTok, Facebook. Jest grupa na Facebooku EDC Inspektor Gadżet, na którą serdecznie również zapraszam, oraz link do kanału YouTube Piotrka, jej założyciela. Tam również znajdziecie ten nóż w akcji, więc również serdecznie tam zapraszam. I to tyle. Do następnego. Cześć!